Cześć moi kochani, witam was w Dragon Nestie i to jest tak właśnie <laughs> Dragon Nest. Witam was w Dragon Nestie i to jest Dragon Nest. Idziemy gdzieś do jakiegoś merchanta, żeby sprzedać wszystkie pierdółki, które nam są niepotrzebne absolutnie.
Be safe, Rose. Anything for you today?
Purchase repair items. Dobra, co my tu mamy ciekawego? Mm, mamy equipped, to jest za wysoki level, za wysoki level. Dobra, ale podejrzewam, że takie bym mogła jeszcze zdobyć. To powinnam ubrać. To mogę sprzedać. Okej, dobra. To co to jest? Okej, to sobie ubiorę. To sprzedam, chyba że następnym razem jak zdobędę, to powiecie mi, yy, powiecie mi, co ja powinnam z tym zrobić. Yy, bo bardzo jestem ciekawa, szczerze mówiąc. Could probably sell this to a merchant. Dobra. Co tu jest? Equipped, equipped, a tu mam siedem more. Ok, strange pięć, strange plus trzy. Olać to. Wszystkie kryształki ściągamy z siebie. Dobra, to mamy equipped, to mamy do tego fragment agatu, tego mamy dużo. E, co tu jest? Morning earrings, to mogę sobie wytegować. To, co to jest? To jest nie dla mnie w ogóle, to już tym bardziej sprzedaję. To jest też nie dla mnie. To, to mam gdzieś, to też. Ok, wszystko sprzedajemy. To Mercenary Pants to jedne mam, to mogę resztę zostawić. To też sprzedaję, to Message Kit to też. E, piąto more sword, sword, beginner sword, czyli to mi się już nie przyda. Mhm, to, to mogę ubrać sobie spokojnie. Beginner H P Potion to niech zostanie. Mini Cooper Event Chest. E, unique, ok, to mogę sprzedać. Dobra, czy jak to posprzedawaliśmy, to teraz inventory wejdźmy i sobie tak ubierzmy, co się da, mianowicie.
Has anything caught your fancy?
Yy, ubierzmy sobie to, ewentualnie to. Dobra, to ubierzmy. Dalej to jest nie dla nas. Z, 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 a dlaczego ja właściwie to? Aha, dobra, już wiem dlaczego. Do you really want to open the chest? Tak, chcę. Co dostałam? Nic nie dostałam. Ha, bo to jest Crazy Duck, czyli na ten, dobra, już okej, rozumiem. Prelude, coś tam to jest dobre, nie dla mnie, czyli reszta pozostaje bez zmian. O, mam jeszcze pocztę jakąś, zobaczmy. Open mailbox, get free jellies. Pozdrowienia, dobra, nieważne, to już mnie wszystko tutaj. Aha, mam z kimś porozmawiać, dobra, to jak mam z kimś porozmawiać, to z kimś porozmawiam.
Shadow Forest. Okej, mogę iść do Shadow Forest. Shadow Forest, czy tam Shadow Forest. Mniejsza z tym. Mniejsza z tym, jak to się tak naprawdę zwie, prawda? Zaraz zobaczymy. Yy, dobra, jedną rzecz muszę zobaczyć tylko. Okej, dobra, widzę. Ech, poprawić się oczywiście i tak dalej, i tak dalej. Z kim tu można... Co, z nim mam pogadać?
What's up?
Nie. Close.
Farewell, my friend.
Co, że gdzieś jest... A tu jeszcze jest. No tak. Crystal Stream. Czyli ja tam powinnam po prostu iść. Zobaczymy. Oho. Czyli tu jest ktoś, z kim powinnam porozmawiać. I to jest ten ktoś.
I've been expecting you.
Mhm. Continue.
I'll be here to keep an eye on the creature.
Czyli co? Talk to. Znowu z kimś musimy pogadać. Talk to Guildmaster. Może być, że Guildmaster. Z Guildmasterem musimy pogadać. Okej. Okay. Co to jest za wiocha? Matko kochana, jakieś nowe miasto, czy co? Dobra, zaraz tak, mamy z Guildmasterem pogadać, to pogadamy. Skoro musimy, ale zastanawia mnie jeden fakt, po co ten cały quest? Czyżbym miała dołączyć do jakiejś gildii? Aha, dobra, moment, bo przeoczyłam coś. No tak, oczywiście.
Welcome.
Guildmaster, okej. Quest. Secret Melody, continue. Okej, mam gdzieś, gdzieś mam wrócić, ale mam tu jeszcze jednego questa.
We're gonna kick some dragons <clears throat> behind. We're gonna kick some dragons <clears throat> behind.
Nie tego questa, nie o tego questa mi chodziło. Quest, she's looking at me, what's it? Accept quest.
You have the makings of a great hero.
I mam znowu z kimś porozmawiać. Dobra, mniejsza. Porozmawiamy z kimś. Tam jest Rescue Goblin from the Barrel. Dość ciekawy quest, nie powiem, biorąc pod uwagę, że barrel mi się kojarzy z jednym tylko i wyłącznie. Tak, przepraszam was za Skype'a mojego. Już się go pozbywam. Aha, no właśnie. Yy, decline, nie chcę z nikim na razie dochodzić do, do party. World Zone, Crystal Stream. Dobra, idziemy do Crystal Stream. Przepraszam was za okienko Skype'a w środku, ale po prostu nie wyłączył mi się, no. Myślałam, że jest niedostępne, się okazało, że był niewidoczny. Taki to tam mój już los, przykro mi.
I've been
O, ja wiem, że byłeś expecting me. Dobra, gdzie mogę... Jej, mo- mogę iść teraz na misję, kogoś zabić. Hurra! W końcu! Ciekawe tylko, dobra, ja dam jakiś request, request party, bo, bo, bo trochę się boję. Yy, quest. Secret Melody. Tu nie mam questów, czyli tu mam quest. Czyli mogę na normalu, dobra. Zobaczymy na normalu, jak mi pójdzie. Gdzie mamy iść? Tutaj ścieżynką prosto oczywiście. Coś czuję, że to będzie bardzo trudny quest. I dlaczego mam rację? O matulu. Się tu zginę. Dobra, chociaż może nie będzie tak źle. Mhm. Kogoś trzeba zabić. Okej, tamci już nie żyją chyba. To został mi tylko ten stworek. Ale on jest na dwa razy, proszę bardzo, jak pięknie poszło. I ten tylko. Okej. Czyli bierzemy sobie, o, na H P sobie odnowimy od razu. Oj, biegną do mnie jakieś potworki. Dobra. O matko, jakie to prościutkie jest do zabicia. Ludzie. Ja się już przyzwyczaiłam do ciut trudniejszych plansz, a tu się okazuje, że nawet nie muszę skilli specjalnych używać. O, proszę. Zabiłam połowę tych ludzi, co tu byli. Ludzi. Zabiłam połowę tych potworków, które tu były. No i nie zdążył się na mnie zamierzyć, widzicie. Nie wiem jakim... c-, Oj, namiot przewróciłam, no kurczę. Patrzcie, jaka ja zła i niedobra jestem, no. Okej, hopsa. Wszyscy, wszyscy. Miałam dużo tych fragmentów, a nie będę miała dużo, widzę. Blue Apple, H P i M P, świetnie. Herbal Roots. Mi pasuje. No, niedługo będzie ten następny level, czyli dziesiąty już i będę mogła nowe rzeczy założyć. Cudnie. Pyk! I wszyscy, i po wszystkich już. I po wszystkich. I po wszystkich. Oho. Gdzie mnie tu? Oj, rozwaliłam przy okazji płotek, ale cóż. Zdarza się najlepszym, nie? O Jezu, bo moja to wina. Nie moja przecież. Przez przypadek. Przez zwykły przypadek, mówię wam. To był przypadek. Dobra, to teraz idę sobie, idę sobie. Czy tam już nic nie mam? Nic nie mam, zdaje się, więc idę sobie dalej. I zobaczymy, co mnie tu czeka. Oho.
Please eliminate all monsters. Czyli tam muszę iść. Okej, dobra. Przeraża mnie fakt y, powagi tej sytuacji w ogóle wszystko. Ojej, wypadło mi coś. Frezja, kwiatek dostałam, zobaczcie. Jak sympatycznie. No, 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 no. Dobra. Udało mi się tamtych, tylko teraz ci z łuku do mnie strzelają, czy z jakiegoś innego badziewia. Dość problematyczna sprawa. Pyk! Siła rażenia jest po prostu cudowna. Zbieram sobie po drodze od razu wszystkie rzeczy, bo tak mi lepiej jakoś, co by nie... No, bij go, a nie, te nie trafiasz, trafiasz. Decyduj się, człowieku. To jest w ogóle człowiek, bo on mi na jakiegoś dziwnego, nie wiem, elfo coś tam wygląda, szczerze mówiąc. A ci są wyjątkowo nudnymi przeciwnikami. Ojej, ktoś mi tu wyskoczył w ogóle skądś. Pyk, dobra. Level up. Wiedziałam, że będzie jeszcze na tym poziomie. A te, stwor te stworki, nie wiem, mi się kojarzą coraz bardziej z mopsami. Mopsy są piękne. Uważam. Naprawdę uważam, że mopsy to najpiękniejsze pieski na świecie. Nie, może mi się tylko wydaje, nie? Ale... Okej, po... Hounds on Swarming. Czyli co? Dobra, tu nigdzie nie mogę iść, czyli pewnie muszę iść gdzieś indziej. Dobra, ale mogę się skilla nauczyć, więc się nauczę skilla. Jakiego skilla? Okej, learn. New skill learned. Mam dziewiętnaście punktów. O dobra, mogę sobie powiększyć. Raise i raise. Close. Ojej, biegną do mnie. Skąd one się tu wzięły, poczwary jedne? Wiem, że skoro mi przypominają według mnie najpiękniejsze pieski świata, to nie powinnam tak brzydko o nich mówić. Ale paskudy. Nie zmienia to faktu, że to są paskudy. Ale te misje są coraz ciekawsze, szczerze wam powiem. I co? Portal to next stage nie został aktywowany. Ale tam nie mogę przejść też. A, powinnam przejść. Dobra. To wszystko wyjaśnia. Powiem wam szczerze, że to wszystko wyjaśnia. Po co ja używam tych skilli, skoro i tak one się nie przydają, bo te potworki są tak, tak panicznie słabe, że aż to mnie przeraża, że one są takie słabe, a nie to, że ja nie mogę ich pokonać, czy cokolwiek. Wiecie, o co chodzi. Dobra. I co, może activated któryś z nich? Nie. W żadnym wypadku, bo po co? A, bo tu są jeszcze potwory, spoko. Okej, połowa z nich nie żyje, część jest otumaniona, może być. Dla mnie bomba.
No i co? Umrzesz ty w końcu kiedyś? Widzisz? In from the Raiders. Czyli, że co? Że ktoś po mnie przyjdzie teraz tak jak ostatnio, czy co? Dobra, poprzeglądam sobie te rzeczy wszystkie, a co? Pięć dziesiąty, dobra, czyli te są fajniejsze, ten jest lepszy, te są też lepsze. Co tu jeszcze mam? Mercenary Helmet. I jeszcze powinnam mieć jakąś... Jakieś coś jeszcze powinnam mieć, nie? O Jezus. Dobra, nie, wieczność minie, nim ten portal mi się aktywuje chyba. Nie wiem, czy ja to zdążę jeszcze dzisiaj przejść. No jest portal to next stage, ale dopiero ten, a później pewnie będę wracała tutaj i odblokowywała ten drugi. Raiders Dean. Den, Dean, Den. Obstawiam, że to był Dean. <gasps> Jakie laski dziwne, waleczne. O Jezus Maria, one są trudne dla mnie, tak? No matko, boję się. Czyli tu muszę użyć trochę skilli. To tamto była rozgrzewka, tak? No. Aha, bo to są bossy. Wszystko jasne. Dark Health. Dobra. E, czyli, że muszę je po prostu jeszcze dobić, ale ogólnie to z quest, questa. Questa wykonałam. Okej, dungeon cleared. Ja tylko sobie zbiorę to, co muszę. Nim będziemy wybierać, wiecie co. Okej, dobra, na razie wybieramy. Wybieramy, co mieliśmy. Faster than speed of the light. Okej, dobra, wybieramy ten. Niech będzie, chociaż ja wiem, że to nie będzie tam nic fajnego. O! Udało mi się, zobaczcie. Pierwszy raz chyba tak bez problemu. Co to jest? Incomplete Steel Stamp. Nie wiem, do czego to jest, ale dobra. Mam mnóstwo znowu niepotrzebnych rzeczy. Dobra, idziemy F dwanaście, Stage Entrance. Bo tam, <clears throat> tam powinno być... No właśnie, tu jest ten typek, z którym muszę pogadać. No.
I've been expecting you.
<clears throat> Miałem z nim pogadać, a nie atakować go. A muszę wybrać, co ja mogę chcieć. Strength dwa, Int trzy, Vitality, M P, Vitality. Dobra, to chcę. I co wy na to?
I'll be here to keep an eye on those evil creatures.
Okay, what happened? Right. Okay, go to Master Aladdin in...
Don't let your guard down.
Haha, czyli to tam jest. Bo już się gubię w tym świecie, o co wam chodzi. Jezu, czepiacie się, matko kochana. A tego jednego questa dalej nie mogę wykonać z tymi, tymi, nie wiem, innymi dziwnymi, bo mnie to denerwuje. Znaczy nie dlatego nie mogę wykonać, że mnie to denerwuje, tylko po prostu nie za bardzo rozumiem, o co chodzi w tym wszystkim. Dobra, mam pogadać z tym Master Archer Levin, coś tam. To ten, nie? Nie, to nie ten. To definitywnie nie ten. To który? Który to? Który to dziadu, no? A to jest już dużo więcej ludzi. To jest interesujący fakt. Z tym mam pogadać, tak? Master, no.
It's not so bad here.
Quest in progress. Okej, continue, close.
I shall be here. It is my
Dobra. Ja muszę znowu break, co? Break the Harpies barrier in Sig. Ojej, to jest następna misja w dungeonie chyba. Niepokoi mnie to dosyć. E, wiem, że w tym odcinku jej nie zrobię. To może spotkamy się w następnym i ją zrobimy. <clears throat> E, Link do rejestracji jest w opisie, jak zwykle, jak wiecie. I może uda wam się szybciutko, szybciutko podekspić. E, tak do dziewiątego levela, żeby móc ze mną się udać na tą misję. Ja was zaproszę do drużyny i będzie miło. Naprawdę będzie miło. Także trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli spodobała wam się gra, to zapraszam do rejestracji. Pa!